Was na nowym filmie na kanale. Tym razem coś innego niż strzelanki. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing nowej, mojego nowego boczniaka, czyli pistolet firmy I C S. O, taki jak widzimy. Jest to dosyć nowość w Polsce ten pistolet. Zaraz zobaczycie jaki. O, taki o. Pudełko ma dosyć fajnie. Wszędzie producent chwali się, że Tajwan, Tajwan, no tak. Także możemy sobie już otworzyć. Co mamy w środku? Wow, otwiera się. Jaka instrukcja. Kurde. Zobaczcie, ile tutaj rzeczy w niej jest. Całe, wszystkie opisane są rzeczy. No, instrukcja jest dosyć konkretna. I wykaz wszystkich części. No to, no to nieźle, nieźle. No i kolejna to jakieś... A tam inne rzeczy. No i jaka pianka, kurde. Um. No i tu mamy pistolet. To I C S B L E X F G. No, widzimy w wersji czarny zamek na górze i na, cały ten dół jest w tanie. Dobrze. To jest pistolet. Jeszcze co mam w środku? Krótki wyciorek. E, nakładka na chwyt. Taka ciaśniejsza trochę. No i przejściówka na gwint, na, na tłumik. Fajna sprawa. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o pudełko. No oczywiście w środku mamy magazynek. Także no pistolet wygląda trochę, no tak przypomina troszeczkę pewny pistolet na G. Ale nie do końca, naprawdę. Coś, coś naprawdę fajnego, bo jednak ta firma I C S, dosyć dobre opinie o niej naczytałem, że naprawdę dobre pistolety, dlatego się skusiłem, a to jest jakaś nowość ogólnie u nas w Polsce, więc dlatego. Także ogólnie to w kolorze tan, ten dół, chwyt mamy wykonany z polimeru, jakiegoś plastiku oczywiście, a zamek jest wykonany z aluminium. Mamy napisane Made in Taiwan by I C S. Hmm, mamy zamek. W środku widzimy pomarańczowa dysza. Sugeruje nam to, że to coś jest lepszego. <laughs> Ogólnie góra jest zrobiona z aluminium C N C. Widać po wykonaniu. Jak luźno chodzi. I tu mamy sporo wycięć. Oj, przyrządy są fluorescencyjne. Wieczorem świecą, potwierdzam, sprawdzane w ciemnej łazience. <laughs> Szyna ris pod spodem, tu mamy blokadę. Jak przeładujemy, możemy zrobić blokadę spustu. Już nie da się strzelić. O, Także o, pod tą szynę można jakiś chwyt albo kolimator podczepić, co kto woli. Także replika jest naprawdę nieźle wykonana w ręku, ten plastik jest taki dobry w dotyku. Nie taki jak tytanie, oczywiście. Także z tego co wiem, ponoć jest lufa precyzyjna sześć zero trzy wstawiona w nim. Przeładowujemy. Pyk. Jest naprawdę leciutkie. Wcześniej miałem Colta i jest, o wiele lepiej jest to dla mnie. Przynajmniej magazynek. Trochę dziwna budowa, bo mamy od boku, nie widzimy ile tu kulek jest. Ale powiem wam, ponoć pistolet na jednym nabiciu gazu da się wystrzelić dwa i pół magazynka, no. Więc jest to nieźle. No, bo inne pistolety naprawdę są gazożerne, a ten ma blowback. I naprawdę nieźle działa, ale dźwięk to jest miód dla uszu. Mogę wam pokazać, jak się zdejmuje zamek. Odciągamy, tu jest takie wycięcie. O, w tym miejscu. Trzeba dobrze trafić to i w dół. I tak elegancko sobie schodzi w dół. To naprawdę dobrze jest nasmarowane wszystko w środku. Widzimy pomarańczowa dysza, regulacja hop-up. Tyle, no i też powinno się czyścić po każdej strzelance. Dobra. A złożenie jest jeszcze łatwiejsze. Zakładamy, przeciągamy, przekładamy tą dźwigienkę, puszczamy i już złożone. Zapomniałem jeszcze jednej rzeczy o przejściówce na gwint. Tu mamy w środku gwint lufy. Widzimy. Jest to lewoskrętny gwint. Najmniejszą częścią wkręcamy na lewoskrętny. No i możemy sobie zamocować tłumik w pistolecie I C S B L E X F G. Także ja zapraszam Was na testy strzeleckie. Zmiana magazynka. Doładujemy gazu zaraz. Dobra, nie przerywaj.
Okej, no. Czekaj, stój niżej ręce. Kurwa, trochę wyżej. Ciutkę. No.
Trzeci.
Przekrzywiłem. Jak ty bez, be, bez te kule.
No już, już bez kolei zaczął strzelać, ale dwa i pół magazynka wyszło.
A...
Także konkret.
Tak. Go! trzydzieści metrów. Trafiłeś! Trafiłeś! Trafiłeś chyba. czterdzieści metrów. <laughs> Chuj. pięćdziesiąt metrów. Ani razu. Nic nie trafiło.
Ten oto pistolet jest kompatybilny z kaburami od Glocka. Największymi plusami tego pistoletu są mocny blowback, lufa precyzyjna, dobre materiały oraz mała gazożerność. A minusami, których jest naprawdę mało, to niektóre elementy pistoletu się ruszają, chociaż uważam, że nie powinny, oraz magazynki, które są niestandardowe z innymi pistoletami, przez co pasują tylko do tego jednego modelu. Dzięki wielkie mordeczki za obejrzenie filmu. Cześć!